To jest...
Gdybyś Polska była w takiej sytuacji jak Ukraina.
Panie redaktorze, to jest wina ludzi, którzy do tego doprowadzili, którzy rozbroili Europę. Elity europejskie od lat zajmują się jakimiś głupotami, walką z dwutlenkiem węgla, promowaniem pięćdziesięciu sześciu płci, cenzurowaniem wolności słowa. Gospodarka Europy pada. Europa nie istnieje militarnie, to jest wina europejskich liderów, którzy sami do tego doprowadzili. Europa z Wielką Brytanią ma pięćset pięćdziesiąt milionów mieszkańców, U S A trzysta pięćdziesiąt milionów, a Rosja sto czterdzieści. Europa to jest największym organizmem z tych trzech, a jest najsłabsza militarnie na własne życzenie.
Ale to nie Europa napadła Ukrainę, tylko Rosja.
I oczywiście, że tak. I Rosja postąpiła okropnie, natomiast zrobiła tak, bo mogła, dlatego że Europa niestety jest taka słaba. Jest zupełnie oczywiste, że bez Stanów Zjednoczonych nie da się obronić Ukrainy, bo nie ma takiej siły, więc Zeleński zależy od Trumpa. I Trump musi z jednej strony trochę nagiąć Zeleńskiego, co już zrobił, ale teraz ma dużo trudniejsze zadanie, bo musi jeszcze nagiąć Putina i zmusić go do niego, żeby on, do tego, żeby on również zgodził się na te warunki, co może być dużo trudniejsze.
No bo nie wiem, czy ma takie lewary.
No właśnie, więc to też dopiero mniejsza część roboty wykonana. Zeleński już jest skłonny się porozumieć, teraz jeszcze musi odpowiednio porozmawiać z Putinem. Jestem głęboko przekonany, że polscy politycy powinni dbać przede wszystkim o polskie interesy, a nie o interesy zagraniczne. Przez te trzy.
Suwerenna Ukraina jest w interesie Polski.
W naszym interesie jest to, żebyśmy nie mieli Rosji pod swoją granicą. I tak, opłaca nam się to, żeby Ukraina się obroniła przed Rosją, dlatego Polacy pomagają Ukrainie, nie z jakiejś sympatii, tylko dlatego, że nam się to po prostu opłaca. Ale przy okazji można było jeszcze wynegocjować wiele ważnych dla Polski i dla Polaków rzeczy. Można było spróbować zakończyć kult Bandery na Ukrainie, można było wymusić na Ukrainie zgodę na ekshumację ofiar rzezi wołyńskiej, można było wymusić ustępstwa gospodarcze. Trump pokazał całemu światu, jak się rozmawia z Zełenskim. Przez poprzednie trzy lata Zeleński jeździł po całym świecie, każdego brał na litość, każdego brał na jakieś argumenty ze współczucia, a Trump nagle powiedział, ej, ale gdzie tu, co tu jest dla mnie?
Ale wylatujemy z Polski.
Panie redaktorze, Amerykanie nie bronią Polski dlatego, że są dobrymi ludźmi albo dlatego, że nas lubią, tylko dlatego, że mają w tym interes. W Polsce jest mnóstwo amerykańskich inwestycji. Polska kupuje amerykańskie uzbrojenie za dziesiątki miliardów. Kupujemy elektrownię jądrową od Amerykanów i korporacje mają w Polsce olbrzymie przywileje, więc trzeba z Amerykanami rozmawiać językiem Amerykanów. Jeżeli chcecie się z Polski wycofać, to zabieracie ze sobą swoje korporacje. My nie kupujemy od was broni, nie chcemy wcale waszej elektrowni jądrowej, możemy chcieć francuską. Kup- wysyłamy mnóstwo pieniędzy do Amerykanów i w zamian oczekujemy tego, że będą nas chronić. Jeżeli nie chcą nas chronić, no to do widzenia.
Czyli polityka czysto transakcyjna.
Sobie kupimy broń. Oczywiście, że tak. Polityka zagraniczna jest czysto transakcyjna. W tym momencie my wysyłamy na Ukrainę broń, wysyłamy tam pieniądze, wysyłamy socjal na Ukrainę osiemset plus, leczymy w Polsce Ukraińców za darmo, którzy nawet nie muszą płacić składki zdrowotne, kiedy Polacy muszą płacić i w zamian dostajemy jakieś oszczerstwa i nas obrażają i nie wykazują absolutnie żadnej wdzięczności. To w żadnym wypadku nie jest partnerskie porozumienie, traktują nas po prostu jak frajerów.